Pierwszym z odwiedzonych gołębników jest hodowla braci Jana i Mariusza Górskich z Nowej Soli. Drugim gołębnikiem, jaki chcemy Państwu przedstawić, jest wspólnota gołębnikowa Van Hoffe Eiterhofen z Put w Belgii. Obydwa przedstawione w tym reportażu gołębniki godne są bez wątpienia Państwa uwagi. Pewnej wiosennej niedzieli przybyliśmy z naszą kamerą do miejscowości Nowa Sól, by móc przedstawić Państwu hodowlę, która już od kilkunastu lat pnie się coraz wyżej po drabinie krajowych sukcesów. Nowa Sól to urocze miasto leżące nad Odrą w Pradolinie Głogowskiej na południowy wschód od Zielonej Góry. Liczy niewiele ponad czterdzieści tysięcy mieszkańców. Nazwę swą zawdzięcza temu, iż w średniowieczu była to osada warzelników solnych do tysiąc czterysta siedemdziesiątego szóstego roku jako własność książąt głogowskich. Do tej pory miasto to jest interesujące pod względem historycznym, jak również turystycznym. Na obrzeżach miasta znajdują się gołębniki braci Górskich. Nie są to jakieś wielkie gołębniki, jakich byśmy się spodziewali patrząc na rezultaty lotowe tej hodowli, lecz zamieszkują je gołębie o niesamowitym charakterze i wielkiej woli walki. Sport gołębiarski w tymże zespole gołębników fascynuje całą rodzinę Górskich. To jest braci Jana i Mariusza, ich siostrę, do której należy posesja, oraz szwagra. Również żony naszych mistrzów bacznie śledzą poczynania swoich mężów i dodają im otuchy w trudnych chwilach. Tych złych chwil nie ma za wiele w tej hodowli, bowiem rezultaty, jakie osiągają nasi rozmówcy, potrafią wprawić w zachwyt nawet największych malkontentów. Bardzo interesuje nas, jak zaczęła się przygoda z gołębiami pocztowymi tutaj w tej hodowli. Jak mówi nam pan Mariusz, do związku wstąpił w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym i nie od razu szło mu dobrze. Bywało różnie, raz lepiej, raz gorzej. Było to wynikiem tego, iż nie posiadali jeszcze dobrych gołębi. Pierwsze gołębie, które mogły to zmienić, sprowadzili z Niemiec od hodowcy Hartmana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Wyniki od razu były dużo lepsze, bowiem już w dziewięćdziesiątym pierwszym roku młodymi wyhodowanymi z tych ptaków pan Mariusz zdobył tytuł pierwszego wicemistrza na lotach gołębi młodych. Kolejne zakupy nastąpiły w roku dziewięćdziesiątym czwartym w hodowli Delbesa i Kilima. Jak się okazało, te zakupy były trafione w dziesiątkę, bowiem już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku roczniakami od Delbesa i Kilima oraz starszymi ptakami od Hartmana wywalczyli tytuł mistrza oddziału w lotach gołębi starych i do tej pory, czyli do roku dwutysięcznego piątego, nieprzerwanie przez dziesięć lat nie dali sobie odebrać pierwszego miejsca na podium. Jest to nie lada wyczyn, zważywszy na fakt, iż oddział Nowa Sól nie należy do słabych oddziałów, a konkurencja cały czas czyha na jakiś drobny błąd w prowadzeniu hodowli, by odebrać braciom Górskim palmę pierwszeństwa. A prowadzenie hodowli, jak i metoda lotowania jest w tym gołębniku perfekcyjna. Posłuchajmy zatem pana Mariusza, a potem pana Jana, bowiem zgodzili się opowiedzieć nam o metodzie lotowania w swoim gołębniku.